Szczęść Boże, witam Was bardzo serdecznie na ostatnim dniu rekolekcji z Maryją w drodze. Dziś podsumowujemy naszą duchową podróż i podziękujemy za wspólny czas z Matką, która była z nami na każdym kroku. Refleksja. Przez ostatnie dni wędrowaliśmy razem z Maryją. Uczyliśmy się słuchać słowa, zanurzać się w ciszy, nosić Jezusa w sercu, wytrwać pod krzyżem i zawierzyć jej macierzyńskiej opiece. Przez ten cały czas Maryja była naszą przewodniczką, cichą towarzyszką drogi, pokazując, jak z ufnością podążać za Bożym planem. Teraz, kończąc tę duchową podróż, zapraszam Was, byście w sercu zachowali to, co spotkaliście przez te dni, gdy razem wędrowaliśmy z Maryją. Ja czułam, jak serce powoli otwiera się na Bożą miłość i pokój. Mam nadzieję, że i Tobie te chwile przyniosły ukojenie, nadzieję i nowe spojrzenie na codzienność. Maryja nauczyła nas, że nawet jeśli droga jest niepewna, można iść z odwagą, bo nigdy nie jesteśmy sami. Dziękuję Wam, że wybraliście tę drogę razem ze mną. To był dla mnie prawdziwy dar i wspólnota serc. A teraz uczyńmy znak krzyża i módlmy się. Maryjo, Matko drogi i życia, dziękuję Ci za to, że byłaś przy mnie na tej rekolekcyjnej ścieżce. Naucz mnie zaufania, pokory i miłości, bym z Twoją pomocą potrafiła iść naprzód, nawet gdy droga stanie się trudna. Niech Twoja obecność będzie światłem w moim sercu, a Twoje matczyne ramiona schronieniem i siłą. Maryjo, Matko moja, dziękuję Ci za każdy krok, którym mogłam przejść z Tobą w tych rekolekcjach. Pomóż mi pamiętać, że w mojej słabości jest Twoja siła, a w moim codziennym życiu Twoja obecność i czuła troska. Proszę, prowadź mnie dalej, nawet gdy nie wiem, co przyniesie jutro. Niech Twoje serce będzie moim schronieniem i światłem. Amen.
Moi kochani, to już koniec naszej wspólnej drogi z Maryją. Dziękuję, że mogliście być z nami. Niech Maryja nadal prowadzi Was w codzienności, a jej cichy pośpiech i wielka miłość niech będą inspiracją każdego dnia. Boże błogosławieństwo niech Cię otacza. Dziękuję, że towarzyszyliście mi w tych rekolekcjach. Niech Maryja nadal prowadzi Wasze serce ku Bogu. Zapraszam serdecznie na kolejne inne rekolekcje i duchowe spotkania, a także na codzienne modlitwy wieczorne. Niech Bóg Was prowadzi. Żegnam Was dziś z Maryją w sercu.